Aleksandra Kocka, dobry wieczór. Nad Polską coraz więcej deszczowych frontów. Ten chłodny, co prawda, odsuwa się na wschód, ale już z zachodu zbliża się do nas kolejny, przynosząc jutro opady deszczu. Stąd nadchodząca noc zapowiada się na ogół pogodnie. Jedynie na wybrzeżu i w województwach południowych może pokropić. Od Suwałk przez Warszawę po Wrocław mglisto, a temperatura coraz niższa od zera do zaledwie pięciu stopni. W dzień mgły i od ośmiu do dziesięciu stopni na Pomorzu, Wybrzeżu i Kujawach. Po południu miejscami deszcz, ale pogodnie. Podobnie w kolejnym regionie, a popada tylko na ziemi lubuskiej. Rano gęste mgły, a potem słonecznie na Śląsku i siedem dziewięć stopni. Od sześciu do ośmiu na Mazurach i także mglisto do południa. Z biegiem dnia dużo słońca. Lubelszczyzna, Mazowsze i ziemia łódzka. Tu początek dnia pochmurny i z mgłami, później rozpogodzi się. Od pięciu do dziewięciu stopni i najwięcej deszczowych chmur na Podkarpaciu, ale deszcz z nich będzie niewielki. Deszczowa i mglista pogoda jest typowa dla jesieni, ale jak na razie przyznają Państwo, rozpieszczani jesteśmy sporą dawką słońca na niebie. I tak ma być jeszcze do niedzieli. Później zimno i deszcz ze śniegiem. Do widzenia.
Uchwyć akcję z wyjątkowym telefonem Sony Ericsson C dziewięćset dwa, który nie tylko świetnie wygląda, ale jest też wyposażony w technologię CyberShot, dlatego wybrał go Bond. James Bond.
Tylko w Orange telefon Bonda Sony Ericsson C dziewięćset dwa Cybershot z aparatem pięć megapikseli oraz Sony Ericsson W dziewięćset dziesięć i Walkman w super cenie. Telefony dostępne w nowych taryfach abonament i mix. Zapraszamy do salonów i sklepu orange kropka p l.
Wybielanie zębów jest obecnie coraz bardziej popularne. Jednym ze skutków negatywnych wybielania jest nadwrażliwość. Mówię, że nie należy takiego problemu ignorować. Polecam pastę Sensodyne. Sensodynę należy używać dwa tygodnie przed wybielaniem, podczas samego wybielania, jak również regularnie już po wybieleniu. Polecam stosowanie pasty Sensodyne, jak i Sensodyne Whitening. To skuteczna pasta, co potwierdzają pacjenci.
Choć od wojny minęło już sześćdziesiąt pięć lat, jej konsekwencje dla wielu rodzin trwają do dziś. Jakie ma być więc powstające w Gdańsku Muzeum drugiej wojny Światowej? Czy zamiast koncentrować się na polskiej martyrologii i bohaterstwie naszych żołnierzy, ma mówić o cierpieniach narodów europejskich, w tym Niemców i Rosjan? Ponadto w programie zapytamy, co oznacza koniec cywilizacji białego człowieka? Jak wypowiedź posła Górskiego odbierają polscy obywatele pochodzenia afrykańskiego? O tym warto rozmawiać. Zapraszam dziś, godzina dwudziesta druga trzydzieści pięć.
P K O Bank Polski prezentuje konto oszczędnościowe. Jego pojawienie się było wielkim wydarzeniem. Wszyscy na to czekali. W końcu mogli wpłacać i wypłacać jak na koncie. I zarabiać jak na lokacie. pięć procent od tysiąca złotych przy oprocentowaniu zmiennym. Swoboda konta, zyskowność lokaty. Mocne konto oszczędnościowe w P K O B P. Szczegóły w oddziałach oraz na stronie w w w.
Lipton. Łyk inspiracji.
Pan sobie ćwiczysz spokojnie, a ja się tu z tymi lokatami gimnastykuję.
Panie Janie, ja to już wszystko sprawdziłem.
Mam lepszą. Lepszą lokatę? Ciekawe na ile.
dziewięć procent.
dziewięć procent?
Ba, i to na trzy miesiące.
No nie ma takiej.
A w Polbanku pan sprawdzał?
Trzymiesięczna lokata, spokojny zysk. Aż dziewięć procent. Polbank. Po prostu inny bank.
Skoncentrowane cząsteczki żelu Fastum docierają do ogniska bólu i wysoce skutecznie likwidują ból.
Miliony ludzi na całym świecie zaufały już Fastum, odzyskując swobodę i codzienną radość życia. Fastum. Korzystaj z ruchu, korzystaj z życia.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Jak Hubert, to zwykle? Oczywiście. Słyszałem, że w Millennium jest dobra lokata, aż na osiem i pół procent.
Powiem ci, nawet lepsza od twojej kaczki z jabłkami.
Te osiem i pół procent to tak od razu?
Od pierwszego dnia.
To co, wejść w to?
Stary, jasne. Ale dużo.
No, super Hubert.
Nie super Hubert, tylko super procent.
Lokata, super procent. Narobiłeś mi apetytu.
Lokata trzymiesięczna na osiem i pół procent. Podwyższony cholesterol szkodzi niezauważalnie.
Widzisz, masz podwyższony cholesterol.
Nic takiego nie czuję.
Też czułam się dobrze, jednak miałam podwyższony cholesterol.
I co zrobić?
Zadbaj o siebie i pij codziennie Danakol.
I to działa? Nadmiar cholesterolu może powodować poważne problemy z krążeniem krwi. Danakol zawiera roślinne sterole, które ograniczają wchłanianie cholesterolu i ułatwiają jego wydalanie z organizmu.
Mnie pomaga.
Dbaj o serce. Obniżaj cholesterol. Danakol. Od Danona.
Bezpieczny zysk. Aż osiem i pół procent na lokatach trzy i sześciomiesięcznych. A I G Bank Polska Finanse dla domu. Nasze lokaty to pewny zysk.